Zakłady mechaniczne Plage Laśkiewicz, gdyby mogły w spokoju działać do dziś, być może na wczasy latałbyś polskim samolotem zamiast Boeingiem, a największe osobistości świata jeździłyby Plage Laśkiewiczem zamiast Rolls Royce'em. Zapraszam na fascynującą historię polskiej przedsiębiorczości z mojego rodzinnego Lublina. Historia zakładów rozpoczyna się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku, kiedy Albert Plage, niemiecki protestant, założył niewielki warsztat metalowy przy ulicy Bernardyńskiej w Lublinie. Początkowo produkowano tam miedziane rondle, wanny oraz sprzęt dla gorzelni. Dzięki ciężkiej pracy i zaangażowaniu zakład szybko się rozwijał, zatrudniając w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku już pięćdziesięciu pracowników. W tym samym roku stery przejął syn Alberta, Emil Plage, który z wizjonerskim podejściem postanowił rozszerzyć działalność. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku nawiązał współpracę z Teofilem Laśkiewiczem, co zaowocowało powstaniem zakładów mechanicznych Plage Laśkiewicz. Nowa lokalizacja na terenach dawnego folwarku Bronowice w pobliżu linii kolejowej sprzyjały dalszej ekspansji. Zakłady specjalizowały się w produkcji kotłów parowych, elementów metalowych dla przemysłu oraz kuchni polowych i menażek na potrzeby wojska podczas pierwszej wojny światowej. Prawdziwy przełom nastąpił jednak w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, gdy zakłady rozpoczęły produkcję samolotów. Początkowo montowano maszyny na licencji włoskiej firmy Ansaldo. Ambicje sięgały jednak dalej, czego dowodem było zatrudnienie w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku utalentowanego inżyniera Jerzego Rudnickiego na stanowisko głównego konstruktora. Pod jego kierownictwem powstały nowoczesne, rodzime konstrukcje, w tym słynny Lublin R trzynaście, który stał się symbolem polskiego lotnictwa wojskowego. Niestety, mimo sukcesów technologicznych, zakłady borykały się z problemami finansowymi. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku ogłoszono upadłość, a rok później nastąpiło upaństwowienie i przekształcenie w lubelską wytwórnię samolotów L W S. Nowa fabryka kontynuowała produkcję, wprowadzając do użytku między innymi bombowce L W S cztery Żubr oraz samoloty łącznikowo-obserwacyjne R W D czternaście Czapla. Niestety rozwój przerwał wybuch drugiej wojny światowej drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Niemieckie lotnictwo zbombardowało zakłady, powodując śmierć trzydziestu ośmiu osób i poważne zniszczenia infrastruktury. Po wojnie fabryka nie została reaktywowana. Na jej miejsce powstały lubelskie zakłady naprawy samochodów, a część kadry inżynierskiej przyczyniła się do utworzenia wytwórni sprzętu komunikacyjnego w Świdniku, kontynuując tradycje lotnicze regionu. Do dziś przy ulicy Wrońskiej w Lublinie zachowały się nieliczne budynki dawnej fabryki, będące świadectwem bogatej historii polskiego przemysłu lotniczego. A ty co myślisz? Czy moglibyśmy dzisiaj mieć własne polskie samoloty? Jeśli uważasz, że ta historia powinna być bardziej znana, zostaw like i udostępnij.